Witam Was, wodniki. To jest dla Was czytanie na listopad 2019. Zobaczymy, co się u Was będzie działo. Na kanale są już filmy na rok 2020. <clears throat> Podlinkuję Wam... Ok, już coś nam tutaj chce wypaść, Mag. Podlinkuję Wam w opisie linki do filmów. Pełną wersję można kupić sobie na Vimeo. <clears throat> Teraz zobaczmy listopad dla wodnika. Twoja sytuacja, karta Mag. Jakie są wyzwania tej sytuacji? Jakie są wyzwania? Księżniczka kijów. Co było, <clears throat> co jest przyczyną? Czwórka kijów. Przeszłość. Co jest z przeszłości? O, diabeł. Do czego ty dążysz? Co masz w głowie, wodniku? Czwórka pucharów. Najbliższa przyszłość. Ósemka pentakli. Ty w tej sytuacji. To dużo kart, ale jedna nam się odwróciła. Sąd. Ok. Weźmiemy też te. Piątka kijów i piątka mieczy. Co się dzieje dookoła? Księżniczka mieczy. Czego nie widać? Czego nie widać? Piątka pucharów. I potencjalny wynik. Ok, mamy odwróconą kartę, ale ja ją zatrzymam. Jest to Książę Pucharów. Ok, Książę Pucharów wychodzi tutaj prawie w każdym czytaniu. Dobrze, ułożę karty, żeby wszystkie było widać. Pod spodem mamy dziewiątkę kijów.
Okej, <clears throat> dobra, zobaczmy, co się dzieje. Przesunę trochę karty, mam nadzieję, że wszystko widać. Dobrze, wodniki. No, od razu się rzuciło jakby to. Z czymś tutaj próbujesz sobie poradzić. I jest jakiś sygnał i znak, że sprawa obraca się ku dobremu albo wraca w ogóle do życia. I to jest po prostu jakaś łaska z nieba albo coś, co jest po prostu jakimś błogosławieństwem tutaj. Zobaczmy po kolei, bo jakby ty jak się czujesz, tak jakbyś po prostu zmartwychwstał, tak jakby znowu wróciła nadzieja. Tak. Karta też sądu mówi o ostatecznym rozstrzygnięciu, o tym, że po prostu musisz wziąć wszystkie za i przeciw, spojrzeć na całą sprawę, jakby podjąć jakąś decyzję. Tutaj jest jakby coś i właśnie ta sytuacja, ten mag, mam nadzieję, że to widzicie, że tak jakby ona idzie ku światłu, idzie ku temu właśnie tej, jest jakiś znak, który przynosi wiosnę, który właśnie przynosi zmianę, jakieś rozstrzygnięcie. Jest to czasem po prostu wołanie z niebios, przeznaczenie, po prostu co się tutaj ciągnie, tak? I ona idzie w tym kierunku. I to ma tak jakby przywrócić jej życie, przywrócić jej witalność i jest to coś magicznego, zdecydowanie coś, co skupia jej uwagę. No i jest to ten mag, tak? Ta sytuacja. Mag mówi w ogóle o tworzeniu, o kreatywnej sile, o działaniu, o tworzeniu tej magii, o takim próbowaniu zlepienia z tego, co jest, czegoś. I to jest bardzo taka kreatywna siła, która rozpoczyna, taka męska, kreatywna siła. Więc jest to jakiś, jest również też szansą. Ja myślę, że to jest szansa dana tobie, tak? I też w ogóle zobaczmy, że mamy te same gwiazdki, prawda, na tych obydwu kartach dookoła, tak? Pojawia się jakaś okazja i ciebie to tak jakby pobudza z powrotem do życia. Mag mówi o kreatywności, czasem mówi o jakiejś biznesie, ale mam wrażenie, że tutaj po prostu dla ciebie jest to jakiś znak w ogóle, że można iść w innym kierunku. W przyszłości mamy tego diabła, no i on tutaj w ogóle świetnie jest pokazany w tej talii. Jest tutaj po prostu jakimś niezdrowym związkiem, który ciągle i ciągle nas pociąga, tak? No nie można się temu oprzeć, ale powoduje to rany. Nie jest to dla nas dobre, ale tak jakby jest również przyjemne. I ja myślę, że Idziesz do przodu, bo od czego się odwraca właśnie? Myślę, że dokonujesz tutaj jakiejś konkretnej oceny sytuacji i myślę, że będziesz oceniać, co jest dla ciebie dobre, co jest złe, co tak naprawdę jest tym diabłem i czego powinieneś się wzbraniać, tak? Bo diabeł nie trzyma nikogo, tak? Drzwi są otwarte na oścież, tylko my nie chcemy wyjść przez te drzwi, tak? Najgorsze jest to, że właśnie drzwi są otwarte i my sami zostajemy, tak jakby już to nasze same poddanie się odbiera nam moc właśnie pokonania jakiejś słabości, bo jest to słabość. No ale jest to wołanie i światło z góry, prawda? Tak samo jak mag, jest ten symbol nieskończoności i jakby to wszystko, jakby ta siła wychodzi od środka, więc ja myślę, że tutaj jest, świat temu pomaga, ale jest w tobie pobudzenie jakiegoś nowego życia. I zostawiasz za sobą jakieś przykre sytuacje, prawda? Mamy piątki, dwie piątki, tak jakby ta kobieta odwraca się tyłem do tych piątek i idzie ku światu. I mamy właśnie jakieś wojny, jakieś sprzeczki, jakieś, nie wiem, rywalizacje na przykład. Jeżeli to był związek, to był związek jakiś toksyczny, gdzie na przykład partnerowie po prostu rywalizowali ze sobą, gdzie nie można było być sobą, jakieś skonfliktowanie, jakieś przeciwne w ogóle pomysły na życie, przeciwne idee. Ktoś, kto na przykład, nie wiem, jakieś chore takie emocje, zazdrości, bo to o tym mówi karta piątki mieczy, zazdrość, jakaś zawiść, jakieś takie niekontrolowane uczucie. I to są obydwie karty, które mówią o kłótniach, o sprzeczkach, mogą nawet mówić o przemocy, tak? Taka, nie wiem, związek z przemocą albo jakieś niedobre rzeczy, nałogi, prawda, które jeszcze jakoś były splątane w ten związek. No i wiesz, że to nie jest dobre dla ciebie, ale dopiero teraz tak jakby coś się pojawiło w twoim życiu, że możesz to tak jakby zacząć kreować po swojemu. Jest to karta dosyć niezależna, więc ja myślę, że ten związek może właśnie być już tylko w przeszłości, a ty musisz się z tego teraz podnieść. I jest ku temu szansa i czujesz się już jakby to już się zadziało. U podstaw mamy jakąś ładną kartę zwycięstwa, stabilności. No, jest to często karta małżeńska, ale jest to karta ogólnie takiej przygotowania, takiej stabilności. Zwykle ta czwórka kijów dla mnie jest takimi właśnie czterema nogami od stołu, tak? I na tej podstawie tych czterech nóg No, stół ciężko wywrócić, tak? To jest porządnie solidna podstawa, która przetrwa każde trzęsienie ziemi, tak? Jak jest trzęsienie, chowamy się pod stół. Tutaj wygląda jako taki kwadrat. Ja myślę, że to jest zamknięcie pewnego obszaru bezpieczeństwa i uwieńczenie sukcesu, jakiś właśnie taki domek na dachu, jest sukces, jest stabilna pozycja i coś tutaj jest osiągnięte, tak? I dlatego ten mag dalej tworzy, bo ma ku temu podstawę taką. Jeżeli jesteś w związku, to on przechodzi na jakiś lepszy etap, bo jest ta podstawa. Może być tak, że na przykład wcześniej było to jakieś takie zmaganie się z partnerem, takie wymuszanie na nim, on nie chciał albo ona, prawda, tak jak my chcieliśmy co innego i takie niezdrowe te emocje. I może być tak, że pojawia się nowe życie, ponieważ jakby jest jakiś fundament zbudowany, może jest jakaś deklaracja. Jakby. Chociaż mag jest trochę taką kartą osoby niezależnej i raczej singla, który kreuje sam swoje życie tak, jak chce. I nie za bardzo ogląda się to, co chcą inni. On raczej tutaj nie idzie na kompromisy. Okej, co masz w głowie? No, kolejna czwórka. I ta jest czwórka takiej właśnie poczucia nostalgii, poczucia jakby wspominania czegoś z przeszłości, takiego właśnie marazmu, prawda, czekania na lepsze czasy, czekania na lepszą pogodę. Ale ta karta również mówi, że trzeba sobie coś przemyśleć i patrząc też na ten sąd, ja myślę, że potrzebujesz sobie coś przetrawić, ocenić w jakby dobry sposób i no pomoże Ci to jakby w kolejnym etapie, jakby w ruszeniu do przodu, tak? Czego nie widać? No mamy kolejną piątkę, <clears throat> prawda? Ja myślę, że nie widzisz, że... Bo tu rozpamiętujesz przeszłość, ale czego nie widać, że jakieś spustoszenie jest już zrobione i nie wiadomo, czy to w ogóle da się odbudować, tak? Prawda? Te puchary się tutaj rozlały, nie ma wody, rośliny umierają, tak jakby, czy to się, nie da się tego uratować, prawda? Może się nie dać tego uratować. Nawet jak teraz to podlejemy, spróbujemy naprawić, to może już jest za późno. I myślę, że przy takim rozpamiętywaniu, może ty musisz po prostu dojść do tego, bo takie rozpamiętywanie właśnie jest trochę melancholijne, trochę ubarwiane, prawda? Chcemy czegoś innego niż to, co mamy, tak? Patrzymy z tęsknotą w coś. No, w przeszłości mamy tego diabła, więc no było to na pewno coś silnego.
I takie poczucie właśnie, jest stabilnie, jestem w tej bezpiecznej przestrzeni, ale czy ja chcę? Czy nie lepszy był ten ryzyk fizyk tutaj, tak? Natomiast te karty pokazują, no wypadły, piątki są w ogóle kartami wyzwań, naprawdę trudna energia. No i wszystkie te piątki pokazują, że jest dużo szkód poczynionych tu. I ty się od nich odsuwasz, idziesz w nową stronę, masz ku temu siły, ale w głowie jeszcze tutaj, głowa pracuje, tak? Wyzwaniem tej sytuacji, no właśnie, może być jakaś wiadomość. Paź, tutaj księżniczka kijów pokazuje tutaj jakąś wiadomość, tak? Jest jakaś wiadomość i kogoś tutaj wypatrujemy. To może być wiadomość właśnie z przeszłości, tak? Bo sąd mówi również o rzeczach zmartwychwstałych, tak? Coś powstaje z martwych. Więc wiadomość jakaś może być wyzwaniem. I mamy tak jakby dwie karty tutaj, właśnie takiego wypatrywania czegoś, tak? Wypatrywania kogoś na horyzoncie, wypatrywania nowych kierunków, nowych możliwości. No, księżniczka mieczy tutaj no, ewidentnie też coś ogląda z daleka przez lunetę, to jest w Twoim otoczeniu. Więc ja myślę, że może być tak, że jest jakaś wiadomość albo coś się dowiesz na temat jakiejś przeszłej sprawy, albo i że ktoś w ogóle w Twoim środowisku też Cię ogląda. Może ogląda, że sobie zaczynasz dobrze radzić i w ogóle odchodzisz od tego, tak? Prawda? Bo mamy i to, i to. Mamy i miecze, tak to pokażę. I miecze tutaj, piątka i paź, czyli księżniczka mieczy, i księżniczka kijów, i ta piątka kijów. Więc ja myślę, że ktoś może Cię obserwować, wręcz się do Ciebie odezwać, wysłać SMS-a, wysłać jakąś wiadomość i to będzie wyzwaniem, tak? Bo zaczynamy patrzeć tak po przeczytaniu tego listu. Wiecie, że ja czytam tarota obrazkowo, więc tutaj pokażę. Po przeczytaniu listu ona wygląda horyzontu, czy on przybędzie, czy nie przybędzie, kiedy przybędzie i tak dalej. I to może być wyzwaniem, bo czujesz się tak, jakby coś zmartwychwstało, coś umarło i nagle powstaje do życia, tak? Czego będziesz doświadczać, tak? A i jeszcze pod wszystkim mamy tą dziewiątkę kijów. Ona mówi o pilnowaniu swojego dobytku, o przygotowywaniu się na przybycie jakichś tutaj czarnych chmur, czarnych jakichś właśnie no, problemów, tak? Tych problemów, które tutaj są, które może odfrunęły, tak? One tutaj, prawda, zrobiły, co zrobiły, odfrunęły, teraz mogą przyfrunąć. No i sęk w tym, żeby, prawda, tym razem obronić to, co ci zostało, ten ogród, te kwiaty, tak? O, pod spodem mamy sukces, więc to raczej się udaje i królową kijów, więc bierzesz sprawy w swoje ręce i panujesz nad sytuacją, tak? No ale na razie się z tym będziesz zmagać. Co się pojawia w najbliższej przyszłości? No i mamy ósemkę pentakli. Ósemka pentakli, mam wrażenie, że pokazuje w tej sytuacji, że skupiamy się na dopracowywaniu pracy, którą zaczęliśmy. Wkładamy w to 100% i to jest prawie, prawie osiągnięte. Ta karta pokazuje, że coś w 80% jest już zrobione, więc Ty się bardzo starasz. W tym, co się nowym, co się zaczęło kreatywnym, Ty się bardzo starasz i jakby może być to po prostu skupienie się na pracy, tak? Skupienie się na pracy, aby, prawda, kontynuować ten sukces, kontynuować tą stabilność, którą masz tutaj. Jak to się wszystko kończy? No i <clears throat> jest ten książę pucharów, już to mówiłam wcześniej, ale prawie u każdego znaku to wypada ta karta. Ale to jest jedyna karta właśnie pazia, która nie pokazuje księżniczki, tak jak mamy tutaj, tylko pokazuje księcia, tak? Jest książę pucharów. I ten książę pucharów jest nieobecny tutaj, jest taką energią nieobecną. Prawda? Jest taka wzdychająca kobieta, zakochana, która myśli o kimś, kogo tutaj nie ma, jest obecny tylko w myślach, jest takim duchem, tak? No ta karta jest odwrócona, mam wrażenie, no bo jest to bardzo taka energia czysta, świeża, pierwsza miłość, naiwna, nie skalana jakimiś złymi doświadczeniami <clears throat> i taka, no właśnie może być taka naiwna. Ja mam wrażenie, że ta karta odwrócona mówi, że jest tutaj po prostu pozbawienie się jakichś złudzeń albo no, wyjście z takiego właśnie otumanienia, kiedy, prawda, wszystkie drzewa <clears throat> zamiast właśnie zielone są w ogóle różowe i tutaj po prostu płatki fruwają, no lukier z posypką. Może być to po prostu takie przywrócenie jakiegoś takiego realnego podejścia. No, ta karta również może mówić, że ktoś obserwuje, ktoś niby wysyła, ale jednak się nie pojawia, tak? Ona jest odwrócona, więc coś jest tutaj negatywnego, coś jest nie tak z tą energią, tak? Więc tak jakby mam wrażenie, że ktoś, kogo nie ma, nie pojawia się tutaj, tak? Tu znowu jest taka energia kogoś, kto tylko w myślach się tu pojawił. Okej. Wypadła nam tutaj cesarzowa.
Cesarzowa pokazuje dojrzałą kobietę, to jest matka, ona ma bardzo dużo serca, ale ona wie, komu ma rozdawać serce. Jest tutaj dojrzałą osobą. Tu może być po prostu, ponieważ mamy i tego pazia, i tego pazia. Ja myślę, że masz do czynienia z kimś, kto jest po prostu niedojrzały w twoim otoczeniu. On jeszcze nie do końca wie, co on chce od siebie, co on ma robić. No, rzuca jakieś wyzwanie. Może wysłał ci list i czeka, aż ty po prostu przyjdziesz do niego, no nie? No i nie będzie takiej miłostki. Dlaczego? Bo znasz swoją wartość, jesteś dojrzałą osobą. Cesarzowa też, prawda, jest tą boginią tutaj. Ona ma miłość dookoła siebie. Ale wie, komu też można ją rozdawać. Cesarzowa mówi też o matce, więc tu możesz znaleźć pomocną dłoń u mamy albo u takiej kobiety troskliwej. Jedna karta, rada dla wodnika. Okej, no właśnie, no i mamy tą śmierć. Ale śmierć jest tutaj ładnie pokazana, że czas, ja myślę, że czas zamknąć pewien etap, tak? Odsuwasz się, jakby już, myślę, że ten miesiąc po prostu będzie tu podjęciem jakiejś decyzji. Odsuwasz się od tego. No, myślę, że na dzień dzisiejszy zdajesz sobie sprawę, że to nie było, że to było więcej było tych ran niż, że te przyjemności nie są warte tych ran, tak? Zwłaszcza jak już po prostu się z tego wyplątamy i dojdziemy jakby do przytomności. Taką przytomność myślę, że tutaj jest, tak? Jesteś dojrzałą osobą, potrzebujesz dojrzałego związku. Natomiast ci paziowie pokazują się, te księżniczki, jakby no to są księżniczki, to nie są królowe, tak? One jeszcze nie, one jeszcze eksperymentują, tak? Jest już jakaś podstawa, coś fajnego się zaczęło w twoim życiu, skupiasz się na tym i robisz to bardzo dobrze. No i rada jest karta śmierci, aby się pożegnać, tak? Ładna jest ta karta, ponieważ ona mówi o takiej pokoleniowości, o takim pożegnaniu się. Czas odejść, prawda? Przychodzi młode, stare odchodzi, każdy idzie w swoją stronę, tak? Taka jest kolej rzeczy. No i <clears throat> cesarzowa tutaj jakby no, mówi o byciu kompletnym, o tym, że prawda, mamy tą miłość, mamy też otwarte ramiona do miłości, ale wiemy, komu mamy ją dawać, tak? Fajne takie karty, które pokazują jednak jakieś poczucie zgody, tak? Na to, co jest. Myślę, że to wszystko, wodniki. Ładne czytanie. Widzimy się w przyszłym miesiącu. Linki do roku 2020 macie w opisie, a ja Was już pozdrawiam.